Zaraz zobaczycie filmik z Minecrafta. Filmik jest dosyć słabej jakości, ponieważ jest dosyć głośno. No i w późnym momencie zorientowałem się, że właśnie głośność jest za wysoka. Po czym ją ściszyłem, ale i tak w niektórych momentach było jeszcze dosyć głośno. Co jakiś czas pojawiają się dziwne szmery, nie wiem, czym jest to spowodowane, oraz, oraz tapnięcia ekranu. Teraz są pewnie dosyć głośne, bo robię to specjalnie, żeby wam pokazać, o co chodzi. To, co widzicie teraz, jest to stand-off i to będzie dopełnienie dzisiejszego dnia, ponieważ The Sun nie do końca wyszło tak, jak chciałem. Będzie krótki odcinek z The Sun, sześciominutowy, w którym wam wszystko wytłumaczę, co i jak chcę z tą grą yy, działać. Więc czekajcie, a wszystkiego się dowiecie.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku zagramy w Minecrafta. Yy, gram w Minecrafta pierwszy raz od jakiegoś dłuższego czasu. Dużo rzeczy się pozmieniało, dużo rzeczy, rzeczy doszło do Minecrafta, więc nie wiem, znaczy nie będę wiedzieć niektórych rzeczy, no może być to nawet dosyć spora ilość, bo
Ostatni raz grałem w niego na pececie, jak nie było tak bardzo rozbudowany. Ale te podstawy powinienem znać. Dobra, więc los, robimy świat. I ciekawe, co nam tu da. O, tak, podoba mi się. Podoba mi się. Już mam pomysł, jak to będzie wyglądać. Dobra, nie ma, nie ma co, lecimy. Lecimy, lecimy. E, dzisiaj wpadnie jeszcze odcinek z The Sunlight. Znaczy no, The Sun. Ostatni, e, ostatni odcinek na kanale przed przerwą właśnie to był z The Sun, e, gdzie napisałem pod tym, pod tym filmem komentarz, że gra dostała aktualizację i nawet sporo się zmieniła. Od tego czasu no naprawdę jeszcze bardziej się zmienia. Praktycznie codziennie są jakieś aktualizacje. Wczoraj była dosyć duża e, aktualizacja, bo dwieście mega zajmowała. No i gra idzie w dobrym kierunku. Wygląda świetnie, gra się też świetnie. Pograłem parę dni przed, w sumie przed tym dniem, jakim dzisiaj nagram. Ogarnąłem, o co tam chodzi w tych nowych tych. Jest dużo nowych broni, są boty. Jest u, nie wiem, czy to jest jakoś zoptymalizowane, ale to było łatwiej zrobić, znaczy nie tyle łatwiej, tylko Tylko jest to dużo tak lepiej zrobione. Z tymi botami można oczywiście handlować. Tam się bierze zadania od tych botów. Znaczy od, nie, od, nie, od, od, nie od wszystkich, od niektórych zaledwie. Dobra. A, przyciszę trochę, nie wiem czy nie za głośno. Jak było za głośno do tej pory, to przepraszam. Tak. Crafting. A teraz za cicho. Dobra, niech będzie tak. Jak coś, to się przyciszy. O, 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 co mi tu ma ciekawego? Jaskinia. Węgiel. O, chyba wiem, gdzie spędzimy pierwszą noc. A miało być tak pięknie, tu miało być wyjście na powierzchnię, ale głębiej. Co my tu mamy? Wow. Dobra, nie ma co się zapuszczać, jeszcze się zgubię. Pyk, pyk, pyk. E, no więc tak, będzie The Sun. Jeszcze dzisiaj na kanale. Age of Civilization też chyba wpadnie. A jak nie dzisiaj, to po prostu nagram dzisiaj, nagram dzisiaj kilka odcinków i będę wrzucać na YouTube'a co jakiś czas. Ale dzisiaj y, się pojawią, dzisiaj murowanie, pojawią się dwa odcinki. Właśnie The Sun. Będzie od początku wszystko od nowa, bo gra się zmieniła. I będzie teraz Minecraft. Zobaczę, czy aby na pewno będzie nie tyle, co będzie mi się chciało, czy po prostu będzie trzeci odcinek, czy nie będzie. Jest też kilka innych gier, które w sumie mogę nagrać. Nie wiem, piszcie w sumie swoje propozycje, jakie byście chcieli gry, żebym nagrał w komentarzu, w komentarzach. Bo to też będzie ciekawe. Tu na razie mamy Minecrafta. Później wpadnie The Sun. A później, ale czy to już jest takie mniej pewne, ale możliwe, że jeszcze będzie Age of Civilization kontynuacja. Poszukam jakichś nowych gierek ciekawych. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, zajmijmy się tu Minecraftem. Trzeba się w sumie sprężyć, bo... Dobra, węgiel jest. Trzeba się sprężyć, bo noc nas zostanie. Wow. Mhm. Tak. Bardzo fajne tereny tu są. Szkoda, że tylko jedna owca. Tam kurczaka. Bardzo fajny teren. Trzeba by sobie wybudować jakiś domek. Coś takiego.
Mm. Ta wysepka jest bardzo fajna, tylko tak by trzeba było trochę powiększyć i tu taki fajny port będzie. Kurde, fajny świat się trafił. Piękny. Tutaj mam dużo terenu na zajebisty też domek. Ocean. A za oceanem wiadomo co. Piasku też tu nawet tak fajnie jest. Będzie na szyby. A na pewno będą potrzebne. Plum, plum, plum. Tak, tak. Gry, o, tam są bagna. Gram na ośmiu czankach, bo właśnie gdy... Normalnie gram na czternastu czankach, ale gdy nagrywam, to jakoś tak... O, jest druga owca, jest dobrze. Jak znajdziemy, jak znajdziemy jeszcze jedno, to będzie dobrze, bo będzie można zrobić łóżko i przespać noc. Co do tego, że gram na ośmiu czankach. Gram na ośmiu czankach na nagrywaniu, dlatego że przy czternastu po prostu, ale teren, przy czternastu po prostu były spadki F P S-ów. Teraz są w sumie niewielkie, tylko po prostu taka jest przycinka. Ale właśnie się bardzo źle grało. O, biom grzybowy. A ja chcę owce. Nie chcę grzybku, ja chcę owce. Halo, owieczki. Co my tu mamy? Grzybka. O, w grzybku sobie dom zrobić. Zostawimy grzybka w spokoju na razie. Szukamy owieczek. Oho. Dobrze, mamy owce. Chodźcie tu. Chodźcie. A, teraz pewnie w domu nie trafię. Dobra, poszła. Dobra, jest. Poszła następna. Chyba, a dobra, to tu jest. No okej. To chodź tu. O, górę. Świat jest fajny, świat jest fajny. Oż ty. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Trzy surowe baraniny. Da się to zjeść, da się. Daję to po jednym. No dobra, lecimy szybko.
O, takie właśnie są czasami przecinki. A to nie zdarza się często i nawet chyba wiem, jak na to zaradzić. Trzeba po prostu zrobić porządek w telefonie. Wszystkie złe rzeczy usunąć, niepotrzebne aplikacje, wyczyścić pamięć podręczną, która jak jest zawalona czymś i można w spokoju grać. Kurczę, bo nie wiem, kiedy ja rozpocząłem nagrywanie. Nie wrzucam odcinków dłuższych niż piętnaście minut, przynajmniej na razie. Będę musiał albo przyciąć, albo w dwóch częściach. To na razie nie wiem, nie wiem. Jak to będzie. O, tu jest ta czarna owca. Idziemy w dobrym kierunku. Idziemy w dobrym kierunku. Tu jest biała. Okej, jesteśmy w domu. Chyba. Przesuń. Dobra, ja jesteśmy, jesteśmy w domciu. Tylko że żarcia nie ma. O, były tu owce. Trzy, dwa, jeden. Okej. Było cięcie, ale nie mamy jedzonka. Kurde, nie chciałbym zabijać owiec. Dobra. Aj. Dobra. Potrzebuję przynajmniej trzy jedzonki. A wyleciała mi dopiero jedna. Pyk, dobra, mamy tę drugą. Jest i trzecia. Okej, teraz, teraz trzeba zrobić motykę. W sumie szybko jakiś domek, bo się nam tutaj ściemnia. Dawać motykę. Dziękuję. Szybko, gdzie jest coś, jakieś jeziorko, żeby to było tutaj nisko. Nie wierzę. Aha. O kurde. Idziemy, idziemy, noc się robi, zaraz nas coś zje. O, ta wysepka. Zaraz nas coś zje. I będzie tyle. Skakuj tu. Dobra.
Pyk. Będzie przynajmniej jeden chleb. Oho, już widzę zombiaka. Ło, dwa! Do domku nie ma skończonego. Halo, panowie. Proszę mnie jeszcze zostawić w spokoju. Widzicie, jak się zmienia kolor nieba? Jak mam tutaj patrzę na ziemię, jest czarne, a jak jeszcze tak, to tak zmienia kolor na taki wcześniejszy. Co ja mam zrobić? Zombie mnie atakują. Tu się za... O! Tu się zabunkruje. Tu się zabunkrujemy. O! Znów taka przecinka. Ale mam, mam jedzonko. Co prawda niezdrowe, ale no. Fast foody też są niezdrowe. Ale i tak jemy, bo są dobre. Tylko to pewnie dobre, dobre nie jest. Ale no, ni- niestety, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Jak to mówiło stare chińskie porzekadło. Nie wychodzę po crafting, wolę sobie stworzyć. Tak. No, to miał być crafting. Tak. Tak, tak. Pochodnia. I wow. Wow. Białe łóżko. Ciekawe. No dobra, zróbmy sobie białe łóżko. Będą być fajne kolory łóżka. O, takie buty. No, tego za moich czasów nie było. Nie wiem, kiedy to dodali z tym łóżkiem, żeby sobie łóżko farbować. Ale białe łóżko może wyglądać całkiem zacnie. Teraz jakby je tu położyć. Zakopimy sobie. Okej, dobra. A niby takie białe, ale w sumie to takie brzydkie nawet. Dobra, śpimy. E, czekaj, trwa jakieś dziesięć minut, czyli za niedługo będzie już piętnaście minut filmu. Bo tyle trwa chyba dzień, to czy no, dzień w Minecrafcie. No dobra, to nie ma co. Żegnam się z wami. To był odcinek z Minecrafta, pierwszy i zapewne nie ostatni. Ja teraz siadam do nagrywania The Sun, nagram odcinek, na początku opublikuję Minecrafta, znaczy wy już to pewnie widzicie. I po Minecrafcie jakiś czas, może wieczorem, opublikuję The Sun. Więc cześć, na razie. Pamiętajcie, jeśli odcinek się podobał, zostaw łapkę i subskrypcję.